Powiedział Sebek Szymański po meczu, że Litwa ich zaskoczyła.
No nie, no ja już nie mogę słuchać takich stwierdzeń.
Ale poczekaj, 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 że zaskoczyła, tak, że zaskoczyła im
Ale czekaj, czekaj, czym? Powiedz czym.
Wiesz co?
tym, że chcieli grać w piłkę, że wyszli wysoko, że nie...
Ale wiesz co, Artur? Ale poczekaj.
No ale stary, no ale jeżeli...
To znaczy, że piłkarze i trenerzy albo nie czytają wywiadów, albo nie mają doniesień. Bo jeśli od poniedziałku trąbi codziennie Edgaras Jankauskas, zmieniliśmy granie, spodziewam się posiadania piłki na poziomie 60-40, przesuwamy grę wyżej, już nie bronimy tylko nisko, nie idziemy do kontry.
Tak jest. Do tego zmierzam.
Co ich zaskoczyło?
No i teraz sobie tak, no to spróbujmy odpowiedzieć sobie na to pytanie.
To dzisiaj się okazuje, że ta Litwa zaskoczyła naszych, tak jak często zima zaskakuje w Polsce drogowców i potem, wiesz, są stłuczki.
Chociaż już jest lepiej, już jest.
Wrócę jeszcze do tej wypowiedzi Sebastiana, może takiej trochę nieświadomej, może akurat on to zrobił, do czego ja zmierzam. To znaczy, ja nie rozumiem pewnych historii, bo wiem, że, nie wiem, Hubert Małowiejski dokona analizy, zrobi kilka wycinków, przód, tył, stałe fragmenty, jak to wygląda do przodu, do tyłu, gdzie jest nasza szansa w ukłuciu rywala, pokaże to na odprawie. Jeden piłkarz patrzy bardziej skoncentrowany, drugi mniej, coś dopowie Góralczyk, coś dopowie Mila, nad wszystkim trzyma baczenie Probierz. Ale ja znam zawodników, co jak mają ważne spotkanie, to z całym szacunkiem, jesteś na zgrupowaniu, masz 2 godziny trening. Dlaczego sobie piłkarz nie może odpalić 2 meczów przez tydzień zgrupowania? Tak jak, nie wiem, ja znam pięściarzy wielkich mistrzów, którzy jedną analizę przeciwnika zrobi trener, ale ktoś, kto chce wygrać walkę, to sobie sam włącza, żeby zobaczyć jeszcze jakiś detal. Jakbyśmy, podejrzewam, śledzili aktywność w mediach społecznościowych piłkarzy. Czy są to lajki, czy scrollowanie tego Instagramu, czy wpisy, czy komentarze pod postami kolegów. Jestem przekonany, że są 3-4 godziny dziennie na Instagramie.
Maciej, a myślisz, że przed tym meczem tego nie było?
No to jest czas, żeby sobie, nie wiem, wziąć Wyscouta, obejrzeć 2 mecze.
A myślisz, że przed tym meczem takiego czegoś to nie było?
No ja nie wiem, czy było, no bo jak ktoś mi mówi, że jest...
Ja myślę, że na 100%.
Nie, poczekaj. Jeśli mi Sebastian Szymański mówi, że on jest zaskoczony Litwą, a oni grali już podobnie w meczach Ligi Narodów, gdzie przegrywali nieznacznie z Rumunią, Cyprem czy Kosowem, to przecież oni nie stali 6 meczów nisko i nagle pierwszy raz z Polską zagrali w ten sposób.
Aha.